Dzisiaj musimy, dzisiaj musimy po prostu powiedzieć, że jest to piękna budowla, na pewno była zrobiona w terminie, dosyć szybko, na pewno jakieś tam problemy były, ale chcę powiedzieć, że współpraca z tą firmą jako moja wójta układała, inspektora nadzoru układała się bardzo dobrze. Dlatego Państwu Strusom bardzo serdecznie dziękuję i myślę, że ta świetlica będzie nam długo służyć, a chcę tutaj dodać, że mamy jeszcze gwarancję na nią na pięć lat. W związku z tym, jeśli gdzieś pani sołtys odpadnie jakaś farba, to od razu dzwonić do pana Strusa i niech zamaluje.
Pan wójt składa wszędzie wnioski, gdzie jest tylko możliwe, a jak jest niemożliwe, to też składa i dostaje dofinansowanie. To jest bardzo ciekawa sprawa, szanowni państwo, więc poproszę o wielkie brawa dla pana wójta. Szanowni państwo, to jest właśnie taki dobry gospodarz, który właśnie w taki sposób próbuje znaleźć wszędzie, gdzie jest tylko to możliwe, środki zewnętrzne.
Szanowni Państwo, niech ta świetlica, ten budynek tętni życiem. Dzisiaj zebraliście się Państwo w całkiem licznej grupie. Ja mam nadzieję, że kiedy już ruszy pełną parą praca tego obiektu, będzie tutaj dużo więcej ludzi, dużo więcej ludzi młodych, wręcz dzieci, bo to głównie z myślą o nich i o przyszłości takie obiekty w gminie Siedlce staramy się budować i tworzyć.
A dzisiaj Państwo macie naprawdę piękny budynek i oczywiście podziękowania należą się wszystkim, poczynając od pana wójta, Rady, Rady Gminy, pana radnego, ale też chciałbym po-, bardzo serdecznie podziękować i wiem, że żyła tą inwestycją pani sołtys, pani Ewa, bo tutaj miałem od czasu do czasu też okazję się spotkać przy różnych sytuacjach i, i uczciwie mówię, że cały czas żyła tym, o innych rzeczach nie mówiła, jak o tej świetlicy. Także ogromne podziękowania należą się również pani sołtys, panu radnemu również.
Ze swojej strony, tak jak już tu było wspomniane, mogę dodać, że obiekt ten ma pięcioletnią gwarancję i myślę, że przy współpracy tu z panią sołtys i tutaj z lokalnymi działaczami za pięć lat zostawimy go taki, jaki on jest dzisiaj. Że będzie to wszystko bardzo ładne, świeże, eleganckie i dobrze użytkowane.